Cześć! Jestem Zbyszek, alkoholik. Co najlepszego uzyskuję dzięki trzeźwości? No przede wszystkim trzeźwość zmusiła mnie do zmian. I to jest najcenniejsze. Zmiany, które nastąpiły we mnie, są nieocenione. Przede wszystkim akceptacja siebie, takim jakim jestem. A to umożliwiło mi zmianę siebie na innego człowieka. Właśnie po to, żeby cieszyć się życiem, tym wszystkim, co mnie otacza, być świadomy tego, co się dzieje ze mną, dzieje. I właśnie te wdzięczności za to wszystko. Wszystko po to, żeby być szczęśliwym człowiekiem. Trzeźwość i to jest mi dane. A do tego potrzebuję siły duchowej, którą codziennie buduję i staram się być użyteczny. Dobrego dnia fajnego Wam życzę. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.